Sami, gdzie jesteś?
Już idę, Sue! Nie zaczynaj beze mnie! Cześć! Urządzamy sobie piżama party!
Jednorożcowe piżama party! Świetnie się bawimy z Samem.
Piękności, ale to za mało.
<laughs> Za mało? Tutaj wszystko jest jednorożcowe. Czego jeszcze byś chciał?
Tak! I wiem, czego brakuje. Prawdziwego jednorożca.
Świetny pomysł, ale obawiam się, że byłoby mu u nas za ciasno.
No to może przynajmniej połowa jednorożca?
No dobra, tylko musimy znaleźć na niego miejsce.
Jednorożec!
Cześć! Dzisiaj powitamy nowego współlokatora. Magicznego jednorożca! A raczej połowę. Ale nie martwcie się, będzie z papieru.
Żaden jednorożec nie ucierpiał podczas kręcenia filmu.
Będziemy potrzebować szczypty magii jednorożca i dużo papieru.
To będzie ogromny jednorożec.
Tak, i będzie miał różową grzywę, jak ze snu. Swoją drogą tutaj przyda się grubszy papier. Całość będzie trwalsza.
Dużo części. Od czego zaczniemy?
Naturalnie, że od rogu.
Hurra!
To główne źródło jego magii jest najważniejszy.
Ale ładny. Musimy go szybko złożyć.
Dzięki, Sami. Twoja pomoc jest nieoceniona przy pracy z jednorożcami.
Bo uwielbiam jednorożce. Oglądaliście poprzedni film z jednorożcami? Polecam!
W opisie filmiku znajdziecie link, pod którym możecie kupić taki sam szablon, z którego teraz korzystamy. Publikujcie swoje prace z hashtagiem super szlam sam.
Chętnie zobaczymy wszystkie!
Gotowe! Popatrz!
To ma być róg?
Jeszcze musimy go doczepić. Widzisz? Są linie z dłuższymi i krótszymi kropkami.
Trudne, a jeśli się pomylimy?
W zasadzie łatwe. Linie z dłuższymi kropkami to doliny. Składamy je do siebie.
Faktycznie jak dolina.
Tutaj składamy od siebie. To są góry.
Rozumiem. Toż to bułka z masłem.
Gotowe. Wystarczy skleić.
Czyli będzie potrzebne to.
Taśma będzie lepiej trzymać. Chcesz, żeby nasz jednorożec się rozleciał?
W sumie racja. Jednorożec jest ważniejszy.
Nie łam się. Pocieszcie Sama i kliknijcie łapkę w górę. Zaraz mu przejdzie. Jeszcze chwilkę. I róg gotowy. Idźmy dalej.
Ile części? Sami, jak ci idzie?
Dolina, dolina, góry, dolina. Naprawdę jest tego dużo.
Skoro Sam jest zajęty, dam wam kilka ważnych porad. Podążajcie za instrukcją i składajcie krok po kroku. Zacznę od tych części. Możemy od razu skleić, żeby się później nie pomylić.
Skończyłem! Następne proszę.
Mógłbyś wyrzucić te śmieci? Wkrótce będą się walały po całym biurku.
Żaden problem. Minuta osiem i gotowe. Ta, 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 ta. Ach, ile tu śmieci!
Dzięki, Sami. Ostatnia wskazówka. Widzicie taśmę? Przykleiłam ją wcześniej do wewnętrznych części. Wystarczy je tylko skleić. Łatwe. Szukamy pasujących numerów. I sklejamy. O tak. Tada!
Niech mnie cheddar! To jest świetne! A to co?
Chyba nos. Sam, gdzie jest instrukcja? Leżała gdzieś tutaj.
O nie, chyba wyrzuciłem do kosza! To, to katastrofa! Ja, ja znajdę ją! O.
Poczekaj, nic się nie stało, bez paniki. Włączyłam instrukcję na tablecie, że też wcześniej o tym nie pomyślałam. Voila! Ocaleni!
Uff, już zacząłem się żegnać z jednorożcem. Ale nie poddamy się tak łatwo.
A Sami nigdy nie panikuje, co?
Ej!
Patrzcie, większość już zrobiona. Nie mogę się doczekać, aż skończymy.
Co teraz, Sue?
Możesz poskładać resztę.
To już zrobiłem. Nie ma innej roboty.
Pewnie, że jest. Wymyślę coś. Zobaczmy. Weź te części i zacznij składać ten segment.
O, super! A co to będzie?
Yy, coś ciekawego. Zobaczysz, jak złożysz.
Uwielbiam ciekawostki. Dzięki, Sue.
Mam nadzieję, że to go zajmie na dłużej. Nie nadążam za nim. Też lubicie jednorożce tak jak my? Jeśli tak, to klikajcie kciuka. Zobaczmy, ile nas jest. La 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 la. Na, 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 na. Ciekawe, jak mu idzie. Skończę i pomogę mu. Już prawie skończyliśmy robić grzywę.
Skończyłem. Łatwizna.
I już? Naprawdę?
Pewnie. Sama wiesz, jak lubię pracować z papierem.
I skleiłeś taśmą. Doskonała robota. Jestem z ciebie dumna.
Taśma mi nie straszna w pracy z jednorożcem.
Pomożesz mi? Będzie szybciej.
Oczywiście. Mistrz Sam wkracza do akcji.
Jesteśmy na ostatniej prostej. Sporo zrobiliśmy. Róbcie przerwy, jeśli ich potrzebujecie. Pamiętajcie o odpoczynku.
Przyda nam się?
Pewnie, bez tego nie powiesilibyśmy jednorożca na ścianie. Zawiesimy go jak zdjęcie. Będziemy mogli go łatwo zdjąć, jeśli będzie trzeba.
Powieśmy go nad łóżkiem.
Dobra, też o tym pomyślałam. Skończone. Pokażemy wam, jak wygląda na ścianie. Nie przedłużajmy.
Sue, on jest ekstra!
Tak jest, ale ładnie wyglądasz. Naprawdę magicznie. Du, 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 pa, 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 jej!
Impreza idealna!
Podobało wam się? Di, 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 pu, pa, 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 pa.
Subskrybujcie nasz kanał, to nakręcimy więcej filmików z jednorożcami.
Du, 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 wow, du, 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 du.
A my bawimy się dalej!
Ta, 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 ta. Na razie wracamy do jednorożcowego tańca.